Cześć, witajcie, jestem RiCZKO w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed Unity na naszym kanale. Dzisiaj będziemy kontynuować fabułę. Ogólnie już znalazłem jakiś błąd w grze. Wlazłem tutaj na ten budy budyneczek, co byliśmy ostatnio, tu zbieraliśmy te głowy. I tu jest kominek. I za cholerę z X-em czy bez niego nie mogę wejść dalej niż to. No, daję do góry gałkę i nie mogę wejść wyżej. Po prostu. Chuj wie, o co chodzi. No, e, dzisiaj kontynuujemy fabułkę. E, nie chcę zjeżdżać, biegniemy, biegniemy. I co, zaczynamy zabawę, oczywiście za to już piszczące krzesło przepraszam i co, no to to normalne już, że one piszczy. No i dziś pobawimy się po prostu fabułę, zobaczymy, co dalej z tego wyniknie. No na razie widziałem fajne rzeczy do roboty, ale po prostu nie mogę tego zrobić, typu na przykład otwieranie skrzyni wytrychami. Wiem, że coś takiego już jest, bo już parę takich znalazłem oznaczonych na czerwono, ale za cholerę nic nie mogę tym zrobić, co nie, z tym. No. Dobra, zejdziemy sobie, myślę, że tutaj za chwilę za tą strefą zagrożenia. A, na dachu nie mogę sobie tak kucnąć, żeby przyjrzeć się, gdzie są ci hmm, patrolowcy. No dobra, tu widzę, że sam. Ej, trochę będę musiał się przyzwyczaić do tego wzroku, bo on jest trochę dziwny. I też w ogóle jedną rzecz odkryłem, to już tak abstrahując. Chyba jakoś tu trzeba zejść. W ogóle tak patrzę po Arno, to on jest takim Ezio Auditore nowych czasów, co nie? Patrzcie, takie schodzenie idealne. Dobra, zanim to odpalę, e, chciałem coś, chciałem coś pokazać, już zapomniałem. A, co odkryłem? Odkryłem jedną rzecz. Nie można się chyba teleportować szybką podróżą. Patrzcie, tu mam odkryty punkt widokowy, na którym byłem. Chyba. Nie jestem nawet pewny. Może nie. No nie, bo chciałem się teleportować na punkt widokowy i patrzcie, ty nie mogę. Mi się zdaje, że na tym akurat nie byłem. Dobra, graj. Sekwencja druga, wspomnienie drugie. Odrodzenie. Zaczynamy. Co to będzie? Kiedy znajdziemy się na zakręcie? Chwileczka, łyczek kawki.
I suppose a simple address would be too mundane.
Dobra, damy sobie radę. Jeszcze w ogóle jednej rzeczy nie odkryłem. Czasem zapominam przytrzymać X-a przy biegu, bo jestem pewien, że on dalej automatem mi zacznie wskakiwać. Trochę irytujące, chociaż przyzwyczaję się. Nie odkryłem jeszcze opcji, jak zmienić broń, bo na razie widzę ten pasek, co tutaj normalnie zmieniam sobie dodatkowe atrybuty, mogę się wyleczyć, jak w starych asasynach, ale nie widzę paska, w którym mógłbym sobie normalnie zmienić broń. Jakby to zawsze było pod tym samym, tylko w innej płaszczyźnie przełączania. No to już gdzieś jest... Czy ja widziałem tu logo asasyna, czy mi się zdawało? Poczekajmy, aż to się załaduje. W międzyczasie tu niby gdzieś...
What's the light supposed to illuminate?
Tam coś jest, dobra, mam to. Chyba tu coś jest. Aha, już się od tego obszar zastrzeżony, trochę dziwne. Ja on coś nawet mówi, że coś to światło pokazuje. Dobra, tu jest punkt, do którego chyba muszę się dostać. A nie, to, że Arno się tak pięknie wspina, to jest po prostu... Ach. Ach, uch, mokre bąki, no. Kurde, a tu nie mogę oczywiste wejść. Norma w asasynach, że są punkty, które wyglądają na wejście, ale to nie są wejściem.
Perhaps the sunbeam.
To wygląda jak jakaś większa lupa. O, i tu jest mniejsza... A dobra, wiem, i tu musisz teraz włożyć ten pierścień i on coś wyświetli pewnie, co nie? To będzie jako soczewka działać. A, muszę tam dojść. Z tego co zdaje mi, zdaje mi się, to jest chyba czasówka. Więc fajnie było to szybko ogarnąć. No, rzeczywiście to była czasówka, że musiałem zdążyć w czas, żeby to się otworzyło i wskoczyć. To przypomina mi katakumby z czasów Ezio. I to jak sto pięćdziesiąt. No to mamy tylko dwieście lat różnicy, więc one mogą się przy...
Took you long enough, pisspot.
What is this place?
The sanctuary. Place we can train and prepare, away from the eyes of our enemies.
No, ej, to wygląda w praktyce bardzo podobnie, albo i identycznie.
Didn't we just escape from a dungeon?
It's not a dungeon. It's a nerve center. From these tunnels we can get anywhere in the city, all without being seen. We have eyes everywhere.
Really?
Nie, no naprawdę, to jest powtórzenie schematu z dwójki.
Seems visibility would be a problem. Wouldn't you prefer something with a view?
Powiem, o co chodzi. W Asasynie Brotherhoodzie głównie i na końcówkę chyba już jedynki, nie pamiętam, dwójki, sorry. Nie, dwójka chyba jeszcze nie, na końcówkę. Na pewno cały Brotherhood był na tym skupiony.
Mieliśmy podziemne bazy, mieliśmy, które były w tunelach starych, po tam jakichś, nie pamiętam, po jakichś ruinach i wyglądały praktycznie identycznie jak to, jakby bez tych dodatków lamp, ale to były podobny rozstaw pokoi, tak samo te takie baldachimy z drogiem asasynów na czerwonym tle, takie, wszystko wyglądało identycznie, to były tunele, które prowadziły pod całym miastem, mogliśmy się dostać wszędzie. I płaciliśmy sobie za wykupywanie takich wejść do szybkiej podróży.
This place has served us well for six hundred years, Pisspot.
Mm-hmm. And how long were you standing in the dark waiting for me?
To miejsce służy od sześciuset lat.
Not long. Guillaume spotted you from the bell tower.
No, mamy osiemset, no to to by się zgadzało w sumie nawet jako tako. Czasy Altaira, Ezio, pięćset, czterysta, to już te,
Well, it was quite the entrance.
Are you mocking me?
te czasy.
No, no. God's truth.
Ale takich tam nie było.
Very theatrical.
Shut up. We're here.
The candidate will approach.
Poczekaj, może ty podejdziesz. Będę szedł za tobą, mam podążać, to podążam. No. Assassini czwórka.
So, the son of Charles Dorian returns to us. Bellec thought you wouldn't come, but changed your mind.
I'm tired of running from my failures. Monsieur de la Serre, my father. I want to make it right.
The death of Grandmaster de la Serre weighs on you. Why? Did you wield the blade yourself?
Does it matter? The blame still lies with me.
إن ذنوبه تثقل كاهليه. هل أنت متأكد منه؟
أنا كذلك. إنه قادر على مواجهة المحاكمة. سيكون جيدا.
Very well. Out of the dark you come into the light. From the light you will return to the dark. Are you prepared to travel the eagle's path?
Nie.
If that's a fancy way of asking, do I want your help? Yes.
Then drink.
Co to za dziwna wódka, no. Ciekawe, czy mocno kopię, to jest pierwsze pytanie. Interakcja. Ty, mocny ten towar. No. Kto to wypędził? Kto to pędził? Na pewno nie wy. <gasps> Ej, tu jest jakieś wejście do podziemi? Nie no, nie będę się też tak jarał, to bardziej mi... Ej, to mi trochę przypomina już później jeszcze Valhalla, już wiemy chyba na czym się Valhalla wzorowała. No. Tany pierdolnik.
Replis. Nie znam łaciny, ale to wiem, że łacina Mortis. I tu mi gra każe wskoczyć, patrzcie. My jakby nasze dzieje jak na razie. Reszta obrazów jest pusta lub bardzo oddalona w tle. Narodziny, dzieciństwo, to jest zapoznanie się i tak dalej, walka już jak byliśmy adult, no to nie wiem, starszy i Mortis odkupienie? Czyli co oznacza Mortis? Ja bym sobie sprawdził, tylko gdzie ja mam telefon? No to jest łacina, tyle to wiem. Czy, czy, czy. Co oznacza Morti? Mortis. Mortis. Łacina. W obliczu bliskiej śmierci. Hmm. Adultus? Co to oznacza? W polsku łacińskim. Hmm. Leśne ptaki? Coś? Chuj wie. Dobra, dobra, to pokazuje, że mamy skoczyć. Robimy bzium. O, i to na obraz taki wspomnień wygląda. Na początku, no to widzieliśmy tego etapu. To przypomina mi fragmenty Edenu. Nie wiem, coś tu jest pierdolnięte, to mi się zdaje, że to może być nawet i artefakt. Szkło, patrzcie no.
Can't I go with you, Father?
Courage, my boy. You wait just here. I will return when this hand reaches the top.
Czy ty się na mnie lampisz? No. Boże, i to jest trochę... To nie jest przerażające, bo te pomniki mają takie lagi, że się przeskakują im te głowy siedem godzin.
Father!
Where is that boy?
Ale to jest lekko dziwne.
I'm certain I six o'clock. We should be well away by now.
Father, it's me! I'm here!
Ja pierdo... Co tu się odpierdala? I cały czas te pomniki patrzą, a i mi... Gracz zdesynchronizowany. Skąd miałem wiedzieć, że mam iść do prawej i tu już będzie przepaść od razu? Weź mnie nie irytuj. Dobra, przynajmniej zakładam, że tu mogę zdechnąć.
Father!
Where is that boy? I'm certain I told you six o'clock. We should be well away by now.
Father, it's me! I'm here!
Czy to przypadkiem nie jest kształt jakby znaku asasynów, miecza, czegoś takiego? Znowu pętla, znowu te same głowy. Tak to chyba nie wyglądało. Shay tak nie zrobił. Chociaż w sumie on tak sobie może to wyobrazić, jak to wyglądało. Chociaż Shay podszedł tylko tego ostrza. Nie, to już jest chyba ten, ten, ten. Jako miał ten, no ten co się nim opiekował, wielki mistrz templariuszy. Zapomniałem, jak już miał na imię, de la Sarre.
I found that on the floor of my father's study, unopened. Didn't. Neither did my father. Go! I'll distract them.
Szkoda mi jej bardzo, tak nie wiem dlaczego, tak po prostu.
Go! I'll distract them.
Jak to wygląda?
You seem to have caused quite a commotion.
A ja tak powiem, fajnie to wygląda, po dłuższym czasie będzie bardzo słabo.
You were a worse one.
Truly, I am blessed to have such a loyal
No to jest jego zabójstwo, tego de la Sarre. Tysiące tych. To chyba był efekt celowy, czy nie? Czy ja coś mam tu wykombinować, bo nie ogarniam? A, dobra, okej, ogarniam. To w ogóle my dołączymy do asasynów, ale chcemy, zabijamy to w tym momencie asasyna.
To naprawdę go zabiliśmy, czy to już mi, czy to już mi się tylko miesza? To już chyba jest bardziej nie jawa, no bo to, to jeszcze efekt mija.
These are the words spoken by our ancestors, the words that lay at the heart of our creed.
Stay your blade from the flesh of the innocent.
Hide in plain sight.
Never compromise the Brotherhood.
Let these tenets be branded upon your mind. Follow them and be uplifted. Break them at your peril.
No. Słyszę to chyba z ósmy raz.
Rise, assassin.
Teraz. Oznakowanie i nothing is true, everything is permitted.
Arno Dorian is dead. He has been culled from this world, his sins and failures turned to dust. Tonight he is reborn, a novice of the Assassin Brotherhood.
A gdzie ja nothing is true, everything is permitted? No tak, bo dobra, jest nowicjuszem, to na razie jeszcze nie, nie jest tak typowo e, jeszcze wdrożony, ale to jeszcze pewnie będzie. Odrodzenie, no i to ma sens w sumie teraz nazwa tej misji. A i że ja tego nie skczaiłem wcześniej. I czemu ja mam zawsze gęsią skórkę przy takich rzeczach, jakby... Nie wiem, to jest... Gęsia skórka powinna być przy strachu, a ja mam ją nieraz w takich rzeczach jakby... Bez strachu, ale po prostu jakoś gdy... Nie wiem, tak po prostu, w jakichś takich dziwnych scenkach. O, witamy.
Welcome back. Now that you've experienced life as an assassin, are you willing to pick up the fight and join us? Deacon, load the file.
Coming up.
We lifted a media file from Abstergo last month, and the information it contains is astounding. But we won't share these things with just anyone. By pressing play, you'll be joining the assassins. If you want to fight the Templar menace, if you're willing to save civilization from Abstergo's clutches, press play, sit back, and ready yourself for the truth.
No. Jakby innego wyboru mi tu nie dajecie w porównaniu z Szejem, więc... Co? Japa!
Getting cold feet?
Dobra, to co, my sobie to zrobimy, e, zrobimy pauzę. I co? Wracamy to już od kolejnego odcinka. W takim, takim chujowym momencie zrobimy pauzę, no. Więc to było na tyle. Ja byłem RiCZKO, na razie widzimy się już w kolejnym odcinku jutro z gry Assassin's Creed Unity o dwunastej trzydzieści, jak zazwyczaj, więc co, na razie, cześć, pa, pa.